Takich gier już nie robią. A szkoda, bo mało jest takich tytułów, w których wyjątkowo nie chcesz przenieść się do pokazanego świata, nie chcesz brać udziału w misjach, których jesteś świadkiem i na koniec nie chcesz być w skórze głównych bohaterów. Powód jest zaskakująco prosty. To gra, która nie bała się pokazać prawdziwego oblicza drugiej wojny światowej. Tytuł, któremu bliżej do horroru niż klasycznego F P S-a, ale nie mogłem tego pominąć na tym kanale, więc po czternastu latach przerwy postanowiłem zrobić to, co trzeba. Dzisiaj moje platynowe trofeum w Call of Duty World at War. W dwa tysiące jedenastym roku przy moim pierwszym kontakcie z tym tytułem zdobyłem piętnaście z czterdziestu czterech trofeów, ale, ale, ale najtrudniejszych pucharków oczywiście nie odblokowałem. Przede mną więc ukończenie najtrudniejszej kampanii na weteranie w historii serii Call of Duty oraz kilka wyzwań, które mogą być wręcz niemożliwe do wykonania. Fabuła gry zaczyna się siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na wyspie Makin, gdzie szeregowy Miller został pojmany wraz ze swoim oddziałem przez Japończyków. Azjaci, znani ze swojej bezwzględności, na naszych oczach mordują jednego z członków jednostki Marine Raiders, a gdy wydaje się, że kolejnym w kolejności będzie Miller, to wtedy nagle pojawia się dodatkowy oddział amerykański, który nas ratuje. Zaczyna się więc ofensywa, a krótki szturm plażą kończy się moim pierwszym zgonem w tej kampanii. I chcę, żeby to dobrze wybrzmiało, bo do tej pory rekordzistą pod względem moich zgonów przy przechodzeniu kampanii na weteranie pozostaje Black Ops jeden, gdzie zginąłem aż dwieście trzydzieści razy. Ale to ponoć nic przy tym, co spotkać mnie ma w World at War. Ale wracając, szturm plażą kończy się finalnie sukcesem, a więc pozostaje przedrzeć się już tylko przez dżunglę do punktu ewakuacyjnego. Natomiast jako że jesteśmy na terytorium Japonii, to owa dżungla skrywa w sobie więcej tajemnic niż można by było przypuszczać. Najpierw zdesperowane ataki banzai, później zasadzki, pułapki i wszystko to, na co w ogóle nie można się przygotować. Ostatecznie więc nie bez problemów, bo z kolejnymi trzema zgonami docieramy do małej bazy, gdzie po wysadzeniu tamtejszego magazynu ledwo co uchodzimy z życiem dzięki ponownie Roebuckowi. Za ukończenie misji Semper Fi na weteranie wpada pierwsze po czternastu latach, a szesnaste łącznie trofeum Get Your Hands Dirty. To był jedynie wstęp do wojny na Pacyfiku, czego dowodem jest kolejna misja, tym razem mająca miejsce już dwa lata później, ale znowu w podobnym składzie. Naszym zadaniem będzie zdobycie Białej Plaży na wyspie Peleliu oraz zniszczenie japońskich oddziałów tam stacjonujących. Po widowiskowym desancie udaje się przedostać w głąb wyspy przy znaczącym wsparciu sojuszniczych ataków rakietowych, a niedługo później, po przejęciu jednego z japońskich bunkrów, gdy wydaje się już, że misja zakończy się sukcesem, to sierżant Sullivan Dostaje śmiertelny cios kataną od szarżującego żołnierza armii japońskiej. Dowódca oddziału ginie na naszych oczach. Jego rolę przejmuje od teraz kapral Roebuck, a podsumowaniem dotychczasowych wydarzeń jest siedemnaste zdobyte trofeum o nazwie Bloody Peleliu. Kolejna, trzecia już misja pozostawia nas w gąszczach pacyficznej dżungli, gdzie pod nowym dowództwem mamy za zadanie zdobyć miejscowe lotnisko oraz ich system obrony przeciwlotniczej. Znowu hektolitry przelanej krwi, liczne zgony po obu stronach, ale finalnie dzięki wsparciu lotniczemu misja kończy się sukcesem, za co wpada trofeum The Sword is Broken. Przyszedł więc czas na zmianę linii frontu i prawdopodobnie najlepszą misję w całej grze. Dmitrij Petrenko, Stalingrad, siedemnasty dzień września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
I need your help. Do what I say, and we can avenge this massacre.
Po wprowadzeniu nas do misji przez Wiktora Reznowa ruszamy w głąb miasta, ale zostajemy rozpoznani przez niemieckiego snajpera. Tutaj zaczyna się prawdziwe piekło. Niby to tylko jeden przeciwnik, ale za to jaki. Psychicznie mnie już nie było, a gdy gra splunęła mi w twarz trofeum Purple Heart, które dostaje się po dwudziestu zgonach tej samej misji, to zrozumiałem, że World at War nie wybacza nawet najmniejszych błędów.
Przysłowiowo spiąłem więc poślady i ubiłem tego śmiecia. Na euforię nie było jednak w ogóle czasu, bo właśnie natrafiliśmy na niemiecki patrol, a ja na kolejny etap tej misji, z którym nie mogłem sobie poradzić. Tylko że tutaj nie wiem, o co chodziło, bo zdaniem gry cały czas za wolno biegłem za Reznowem i non-stop ginąłem od ognia. Kolejne dwadzieścia zgonów. W swojej taktyce nie zmieniłem nic, ale w końcu udało się dobiec do góry, gdzie bohatersko odgruzował nas Reznow, a chwilę później spod tak zwanej gilotyny uchroniły nas sojusznicze radzieckie oddziały. Wciąż daleko było jednak od głównego celu naszej misji, więc ruszyliśmy już w liczniejszym składzie dalej, a po przejęciu kilku kolejnych budynków wreszcie nadarzyła się okazja na wyeliminowanie generała Amsela. To był wbrew pozorom najłatwiejszy element tej misji, za którego wykonanie wpada dwudzieste już trofeum Architect. Kolejna misja ma miejsce trzy lata później i zaczyna się od ponownego spotkania Reznowa z Dmitrijem Petrenko. Tym razem już na terytorium trzeciej Rzeszy, gdzie naszym zadaniem ma być zdobycie wzgórza Seelow. Petrenko do swojej odwagi ze Stalingradu dokłada nie najgorsze umiejętności z pancerszrekiem w dłoniach, co skutkuje zniszczeniem przez niego kilku niemieckich czołgów, a chwilę później zdobyciem niemieckiego obozu stacjonującego na tym terenie. Za ukończenie tej misji na weteranie wpada pucharek The Hammer Strikes, a my wracamy do piekielnej białej plaży na wyspie Peleliu. Cel misji w teorii niezwykle prosty. Musimy przedostać się przez japońskie okopy i wyeliminować wrogie stanowiska moździerzy. W praktyce to jedna z trudniejszych misji w tej kampanii. Ciasne okopy połączone z absurdalnie rozłożonymi po całym terenie Japończykami oraz niekończącym się spamem granatów doprowadza mnie do kolejnego załamania nerwowego, które skutkuje łącznie dwudziestoma czterema zgonami w tej misji. Ale finalnie po raz kolejny udaje się zrobić postęp na wyspie Peleliu, za co wpada trofeum Scorched Earth. Niestety wtedy jeszcze nie wiedziałem, że najcięższy moment kampanii amerykańskiej czeka w misji Relentless, gdzie zginę najwięcej razy do tej pory. Śmierć czyhała tutaj na każdym kroku, a cele misji zmuszające do ciągłego szturmu znacząco utrudniały sprawę. W zasadzie to nie wiem, co tutaj więcej dodać. Zabiłem tysiące japońskich żołnierzy. Ostatecznie zniszczyłem i zdobyłem wrogie działa przeciwlotnicze, ale cała ta misja zajęła mi ponad dwie godziny, w ciągu których zginąłem aż pięćdziesiąt jeden razy. To naprawdę było piekło, a trofeum Fearless, które wpada za przejście tej misji na weteranie, nie było żadną nagrodą. Jako nagrodę można jednak śmiało traktować misję numer osiem, gdzie jako Dmitrij Petrenko zasiadamy za sterami czołgu T trzydzieści cztery, którym niszczymy wszelakie stanowiska Wehrmachtu w okolicy, a ostatecznie torujemy sobie drogę do stacji kolejowej, skąd Armia Czerwona ruszy prosto na Berlin. Jest to też misja, w której Petrenko otrzymuje mowę pochwalną od samego Wiktora Reznowa, a ja dwudzieste czwarte już trofeum Hell on Wheels.
In the midst of all the blood, the bullets and the dead, I found that an old friend was still very much alive. Dmitri Petrenko. I saw this man cheat death time after time at the siege of Stalingrad. As long as he lives, the heart of this army cannot be broken. He makes us all proud.
Kocham tego gościa. Przenosimy się więc dosłownie do Berlina, gdzie Armia Czerwona rozpoczyna zdobywanie tego miasta. Po przejęciu kilku budynków docieramy ostatecznie do azylu, gdzie po jego udanym zdobyciu i przedostaniu się do kolejnych dzielnic miasta, Armia Czerwona jest już pewna, że upadek Berlina to jedynie kwestia czasu. Za ukończenie tej misji na weteranie wpada trofeum No Return, a kolejna misja dosłownie nawiązuje właśnie do tego pucharka, bo możliwości wyjścia z Berlina już po prostu nie będzie. Postępujący szturm, który jest pełny brutalności ze strony sowieckich żołnierzy, zostaje przerwany z uwagi na atak rakietowy. Petrenko wraz z Reznowem i Czernowem chronią się więc w metrze, gdzie z uwagi na problemy z elektryką w całym mieście czeka na nich prawdziwy horror. Ciemne, długie korytarze pełne pochowanych Niemców to kolejny etap w kampanii World at War, gdzie po prostu nie wiadomo co robić. Niebezpieczeństwo czyha na każdym kroku, czego dowodem jest kolejne dwadzieścia osiem moich zgonów. Finalnie jednak za zabicie co najmniej dziesięciu niemieckich żołnierzy w ciemności wpada trofeum Shot in the Dark, a niedługo później dzięki Reznowowi udaje się również przeżyć piekło w berlińskim metrze, które z uwagi na liczne zniszczenia w mieście zostaje zalane tamtejszą rzeką. Za ukończenie misji Wykwaterowanie wpada pucharek When It Rains, It Pours, a my wracamy do frontu amerykańskiego, gdzie jako młodszy oficer Locke bierzemy właśnie udział w powietrznej operacji na południe od Okinawy w Japonii. To zdecydowanie najbardziej unikalna misja w całej kampanii, bo w jej trakcie przyjdzie nam zniszczyć japońskie statki handlowe, kutry, samoloty kamikadze, a nawet myśliwce. Finalnie za to wszystko wpada trofeum One Bad Gato, a my przenosimy się na ląd, gdzie szeregowy Miller wraz z oddziałem Marines dostali rozkaz zajęcia stanowisk przeciwlotniczych na przełęczy Wana. Dzięki dobremu przygotowaniu do misji i znaczącej pomocy miotaczy ognia po długotrwałej walce udało się wyczyścić kilka bunkrów oraz stanowisk moździerzowych, za co wpada pucharek Blowtorch and Corkscrew, ale na euforię nie było czasu, bo kolejnym rozkazem od dowództwa było zaatakowanie zamku Shuri i zniszczenie ostatniego bastionu japońskiej obrony na Okinawie.
To było naprawdę spore wyzwanie, a jako że do tej pory w kampanii zginąłem już łącznie dwieście dwadzieścia pięć razy, to wiedziałem, że to już w tej misji przebije rekord zgonów na weteranie w serii Call of Duty, który, przypominam, wynosił do tej pory dwieście trzydzieści śmierci w Black Ops jeden. Misja zaczyna się od sporych problemów, bo brakuje nam już sprzętu i amunicji, a na zlokalizowany zrzut zaopatrzenia Japończycy urządzili właśnie zasadzkę. Na szczęście udaje się w porę zareagować i odeprzeć pierwszy atak pod zamkiem Shuri. Niestety im dalej w las, tym gorzej, bo żołnierzy armii japońskiej broniących swój ostatni bastion na Okinawie jest więcej niż przypuszczano. Szturm na zamek okazuje się jednak sukcesem, natomiast jak to zwykle z Japończykami bywa, w najmniej oczekiwanym momencie, gdy wydaje się, że już się poddali, to wtedy oni atakują. Wskutek tego ginie Roebuck, a niedługo później dzięki sojuszniczym nalotom bitwa dobiega końca. Śmierć naszego kaprala zostaje niejako nagrodzona trofeum The Sunsets, a ja zgodnie z przewidywaniami ustanawiam nowy rekord zgonów na weteranie, bo w tej misji zginąłem kolejne trzydzieści dziewięć razy. Na plus na pewno jednak to, że w taki oto sposób ukończyłem wątek amerykański, a na minus, że trzeba jeszcze dokończyć ten sowiecki. Wracamy więc do Berlina, gdzie w misji Serce Rzeszy Dmitrija Petrenkę czeka szturm na Reichstag, a mnie najtrudniejsza misja w całej kampanii. To jest absolutna kulminacja wszystkiego, co najgorsze w tej grze. Niekończące się siły wroga, deszcz granatów, bardzo niewygodne checkpointy i... a zresztą zaraz zobaczycie. Żeby zrozumieć poziom trudności tej misji, trzeba by po prostu w nią zagrać, bo mi też się wydawało zawsze, że przecież nie może być aż tak źle. No ale naprawdę jest źle. Po początkowym wyczyszczeniu jednego z budynków docieramy do głównego placu przed Reichstagiem, gdzie naszym zadaniem jest zniszczenie czterech stanowisk obrony przeciwlotniczej, a później dotarcie pod drzwi samego parlamentu. Jakiekolwiek bycie poza osłoną przez dłużej niż kilka sekund kończy się natychmiastowym zgonem, a pierwszy checkpoint uruchamia się dopiero po zniszczeniu dwóch niemieckich dział. Natomiast dzięki ogromnemu doświadczeniu z serią Call of Duty i niespotykanej jak na mnie cierpliwości, przy mojej pierwszej próbie prawie udało się zniszczyć dwa pierwsze działa. Zgubiło mnie jednak zbyt długie pozostawanie za osłoną. Uznałem wtedy jednak, że poprawiając ten element bez problemu uzyskam pierwszy checkpoint i tak się stało już w trzeciej próbie. Uwierzyłem wtedy, że wcale nie utknę na tej misji na długie godziny. Zostały więc jedynie dwa działa do zniszczenia i możecie mi nie wierzyć, nie zależy mi na tym, by was przekonywać za wszelką cenę, Ale dzięki temu, że znalazłem po drodze Panzerschrecka, to ten etap misji kosztował mnie tylko pięć kolejnych prób. Jedynie osiem zgonów w najtrudniejszej misji w kampanii brzmiało wówczas dumnie. Tym bardziej, że został już tylko ostatni, wydawało się najprostszy etap, jakim było wystrzelanie pozostałych Niemców i podejście pod drzwi do Reichstagu. Niestety to właśnie tutaj zginę kolejne trzydzieści sześć razy. Już wam tłumaczę, jak to możliwe, że trudniejszy, wcześniejszy etap przeszedłem bez większych problemów, a ten najprostszy mnie pokonał. Otóż design kampanii World at War jest delikatnie mówiąc upośledzony. No bo jak inaczej nazwać to, że żeby dotrzeć na górę schodów do Reichstagu, to trzeba stać w odpowiednim miejscu przy wybijaniu Niemców. Tak, dobrze słyszycie. Ja wielokrotnie przez nawet kilkanaście minut strzelałem się z tymi pajacami tam na schodach, tylko po to, żeby gra nie uruchamiała animacji przesunięcia się sowieckich oddziałów do przodu, bo robiłem to ze złego miejsca. Zginąłem w ten sposób, tak jak wspomniałem, aż trzydzieści sześć razy. Wtedy dosłownie straciłem już nadzieję, że ja w ogóle jestem w stanie sobie z tym poradzić, więc sprawdziłem poradnik na YouTube i skopiowałem to, co zrobił tam autor. Trzeba było strzelać z lewej strony, a nie z prawej. Trzeba było to robić odpowiednio długo do skutku, aż szanowni towarzysze nie ruszą dupy do góry. A jak już dupę ruszyli, to misja się bezproblemowo zakończyła. A, i jak coś, to Czernowa tam jeszcze spalili żywcem. Ale nawet mi go nie szkoda. Jezu, jaki ja byłem zły, nawet sobie nie wyobrażacie. A trofeum For the Motherland, jakie wpada za ukończenie tej misji na weteranie, było bardziej splunięciem w twarz niż nagrodą. Humor poprawił mi jedynie fakt, że przede mną zostało ostatnie wyzwanie w tej kampanii, a więc zdobycie Reichstagu. Niemcy nie mieli już żadnych szans, więc czyszczenie po kolei każdej z sal w budynku było jedynie formalnością, a po dostaniu się na dach, Wiktor Reznow zrobił w końcu to, o czym marzył od zawsze.
They have nowhere to go. Claim our victory! Dimitri! You can make it, my friend. You always survive. The honor should be yours.
As long as you live, the heart of this army can never be broken. Things will change, my friend. As heroes, we will return to Russia's embrace.
Ostatnia misja dołożyła dziesięć zgonów do licznika, co wyśrubowało nowy rekord w serii, ale w tym momencie ważniejsze było to, że na moje konto wpadły dwa kolejne trofea. Bearing the Burden za ukończenie ostatniej misji oraz Harden the Hero za przejście World at War na poziomie trudności weteran. Do wymarzonej platyny jest już bardzo blisko, bo dzieli mnie od niej już tylko jedenaście trofeów. Większość z nich to pucharki, które pominąłem przy przechodzeniu gry na weteranie, bo po prostu nie dało się wtedy myśleć o czymkolwiek innym niż przeżyciu. Ale jedno to trofeum online, a jak dobrze wiecie, trofea online w tak starych grach to czasami gwóźdź do trumny, bo po prostu nikt w te gry już za bardzo w sieci nie gra. Tym bardziej, że nie chodzi o zwykły tryb multiplayer w Call of Duty World at War, a o kampanię online w trybie kooperacji. Od razu, gdy przeczytałem treść pucharka, to wiedziałem, że będą jaja i miałem rację. Ten tryb nikt nie gra. Potrafiłem od ósmej rano siedzieć w lobby i szukać meczu i jak dobrze poszło, to ktoś co dwie godziny dołączał i od razu wychodził. I tak generalnie w kółko. A żebyście zrozumieli skalę problemu nieco bardziej, to potrzeba łącznie czterech graczy w lobby i spośród tych osób to ja muszę z najlepszym wynikiem zakończyć jedną z misji w kampanii. Przez dwa dni szukania lobby ani razu nie udało się znaleźć wymaganej liczby osób i wtedy niespodziewanie nagle wyrzuciło mnie do trzech Francuzów. Pomyślałem sobie, o tak, na pewno robią trofeum. Uznałem więc, że lepiej chyba trafić nie mogłem, no więc jako, że to ja byłem gościem, bo oni ewidentnie byli we trzech, to dałem kolejno pierwszemu i drugiemu z nich zająć pierwsze miejsce w misjach. No i gdy powoli przychodziła moja kolej, to te zasrane żabojady sobie wyszły. Ta, zrobili mnie bez mydła. Człowiek dał palca, to mu całą rękę wyrwali. Oszukany wróciłem więc do ponownego wyszukiwania, ale przez resztę dnia już nikt się w tym trybie online nie pojawił. Przełom nastąpił następnego dnia, gdy do mojego meczu dołączył tajemniczy jegomość. Jak się okazało, Amerykanin, któremu brakowało ostatniego pucharka online do platyny. I to generalnie innego pucharka, bo takiego, w którym wystarczy mu po prostu zagrać mecz w trybie kooperacji, co jest możliwe nawet w dwie osoby. Oczywiście, że mu pomogłem, tylko że pomimo tego, że on też chciał mi pomóc, to wciąż brakowało dwóch graczy. Postanowiliśmy więc umówić się za kilka godzin z nadzieją, że wtedy ktoś będzie online.
I nie zgadniecie co, gdy zbliżała się umowna godzina, to wówczas niespodziewanie do lobby dołączyło trzech graczy. Uznałem to za absolutnie ostatnią szansę na zdobycie tego pucharka. Zniszczyłem pod względem wyniku moich sojuszników, serio nie mam pojęcia, kto to był, i zdobyłem trofeum Blue Ribbon. Serio, nie mam zielonego pojęcia, co to byli za ludzie, ale zaraz po tym meczu jedna osoba od nich wyszła, więc chyba nawet nie chcieli wbijać trofeów. Nie było to jednak już zresztą istotne, bo podbudowano odblokowaniem czegoś, co realnie mogło mi odebrać szansę na platynowe trofeum, ruszyłem po ostatnie dziesięć pucharków. Na sam początek powrót do misji Vendetta, gdzie pominąłem dwa trofea. The Professional za zabicie wszystkich wrogów w początkowym etapie misji bez przeładowywania oraz Gunslinger za zabicie generała Amsela za pomocą pistoletu. W trakcie tej misji wpadło też trofeum Rough Economy za pozbycie się trzech wrogów jednym pociskiem. Następnie misja Blood and Iron i pominięte przeze mnie trofeum Iron Fist, które wpadnie za zniszczenie wszystkich wież i bunkrów tej misji. Dosyć przypadkowo kolejnym w kolejności, bo pomagałem znajomym tego Amerykanina, którego wam przedstawiłem wcześniej, jest trofeum Grave Robber, które wpada po znalezieniu wszystkich trzynastu znajdziek, czyli kart śmierci w grze. Co ciekawe, w opisie tego trofeum jest wymóg zrobienia tego solo, ale jak widać wcale tak nie jest. Czas więc na misję Black Cats i trofea Lights Out za zniszczenie wszystkich reflektorów tej misji oraz Sum of All Zeros za zniszczenie aż czterdziestu pięciu wrogich myśliwców Zero. To drugie trofeum uznawane jest za jedno z trudniejszych do zdobycia w tej grze, a ja zrobiłem to w pierwszej próbie. czterdziesty drugi pucharek wpadnie w misji Breaking Point, gdzie wystarczyło zabić ośmiu przeciwników moździerzem, a więc od platynowego trofeum dzielą mnie już tylko dwa ostatnie wyzwania. Trofeum Throw Six and a Half za przejście dowolnej misji w grze bez śmierci na weteranie albo zahartowanym. Oraz kamikadze za ukończenie dowolnej misji w grze przy użyciu jedynie granatów i broni do walki wręcz. Oba te wyzwania postanowiłem zrobić w misji Semper Fi, bo to właśnie tutaj, nie licząc misji z pojazdami, zginąłem najmniejszą ilość razy. Zacząłem od tego trudniejszego wyzwania, bo jeszcze kilka dni temu pomyślałbym, że przejście jakiejkolwiek misji bez śmierci w tej grze na innym poziomie niż rekrut będzie niemożliwe. Ale, ale, ale. Okazało się, że ten poziom trudności zahartowany to jest jak rekrut w porównaniu do weterana. Zresztą macie moją pierwszą i ostatnią próbę na ekranie. To serio było banalne, aż sam się zdziwiłem.
W takim oto też wypadku ja już wiedziałem, że lada moment platynowe trofeum w Call of Duty World at War stanie się faktem, bo przejście tej samej misji na rekrucie, ale tylko z granatami i bronią do walki wręcz, to umówmy się, jedynie formalność. W ten oto sposób platyna w legendarnym World at War dołączyła do mojej skromnej kolekcji, a wam, jeżeli spodobał się ten materiał, rozkazuję zostawić łapkę w górę i subskrypcję, albo włączę każdemu World at War na weteranie i każę grać, aż nie przejdziecie. A, no i sprawdźcie inne moje platynowe przygody, jak chociażby ta, którą widzicie teraz na ekranie. Na razie.